Proszę Państwa, kłaniam się Państwu bardzo serdecznie na naszym spotkaniu inaugurującym w sposób oficjalny kampanię wyborczą kandydata do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej Przemysława Czarnka, wojewody lubelskiego. Ta kampania została zainaugurowana już jakiś czas temu na poziomie partyjnym Komitetu Wyborczego. Prezentowaliśmy Państwu billboard na Placu Teatralnym. Dzisiaj chcemy zaprezentować billboard Przemysława Czarnka i chcemy zaprezentować całe solidne poparcie, które dla mojej osoby jest dzisiaj wyrażane w osobie wszystkich tych, którzy przyjęli zaproszenie na ten briefing. Proszę Państwa, to jest dobry czas dla Polski i świetny czas dla Lubelszczyzny. Ja nie mam najmniejszych wątpliwości, widząc to, co się działo w ostatnich 4 latach, że Lubelszczyzna przez te 4 lata otrzymuje wsparcie rządowe na poziomie dotąd niespotykanym. Można wymieniać te wszystkie cyfry, które Państwo już znacie, ale warto powtórzyć. 4,8 miliarda złotych dla rodziców wychowujących dzieci w województwie lubelskim. Ogromne nakłady na drogi ekspresowe. Budujemy ponad 300 km dróg ekspresowych w różnym stopniu zaawansowania one są. Oddajemy za chwilkę do użytku obwodnicę Ryk, co spowoduje, że będziemy mieli od piątku przyszłego tygodnia możliwość dojazdu drogą ekspresową poza granicę województwa lubelskiego aż do końca obwodnicy Garwolina. Wszystkie te inwestycje są realizowane w sposób formalny w Lubelskim Urzędzie Wojewódzkim, który mam honor zawiadywać od 9 grudnia 2015 roku. Wszystkie zezwolenia na realizację inwestycji drogowych, tych wielkich, potężnych, są realizowane w tym Urzędzie Wojewódzkim. Chcę Państwu powiedzieć, że w ostatnich 4 latach w Urzędzie Wojewódzkim liczba pracy, która spadła na urzędników Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego, jest ogromna, w niektórych obszarach podwójna albo potrójna. Chcę podziękować w tym momencie również moim urzędnikom, że zdają egzamin i wydają te wszystkie zezwolenia, obsługują wszystkie te inwestycje na czas. Jest, proszę Państwa, tak, że w tym Urzędzie Wojewódzkim również wydaje się, że zapanowały nowe standardy, jeśli chodzi o spotkania z mieszkańcami. Ja odbyłem ponad 200 spotkań w całym województwie lubelskim i te spotkania nie były bezproduktywne. Te spotkania spowodowały, że właśnie w Lubelskim Urzędzie Wojewódzkim, w moim gabinecie, miał miejsce impuls, który spowodował powstanie Funduszu Dróg Samorządowych. To w tym gabinecie panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu przedstawiałem prośby mieszkańców województwa lubelskiego, z którymi spotykałem się na spotkaniach, na tych ponad 200 spotkaniach w całym województwie. To wówczas padła decyzja o zdecydowanym zwiększeniu środków finansowych na drogi gminne i powiatowe. No i to dało impuls z kolei do Funduszu Dróg Samorządowych. Chcę Państwu zakomunikować, że Fundusz Dróg Samorządowych, ta lista na ogromne miliony złotych, łącznie razem z pierwszym rozdaniem będzie to zdecydowanie ponad 500 milionów złotych, została podpisana w piątek przez pana premiera Mateusza Morawieckiego i od tego tygodnia rozpoczynamy wręczanie umów naszym samorządowcom, które przyniosą w ciągu następnych tylko 12 miesięcy ponad 600, zdecydowanie ponad 600 kilometrów nowych, świeżo wyremontowanych, zmodernizowanych dróg gminnych i powiatowych. To wszystko są efekty działania w ostatnich 4 latach. Nie mówię o wszystkich aspektach tego działania, bo nie da się wszystkiego wymienić. Chcę tylko Państwu pokazać, że ta efektywność pracy urzędników Urzędu Wojewódzkiego i mojej skromnej osoby spowodowała zapewne, że Partia Prawo i Sprawiedliwość obdarzyła mnie ogromnym zaufaniem, co jest wielkim honorem i zaszczytem dla mnie, i wskazała na moją osobę jako kandydata do Sejmu z pozycji numer 2 na liście Prawa i Sprawiedliwości w okręgu numer 6. Za to bardzo serdecznie dziękuję i wszystkich Państwa, jeśli Państwo podzielacie te wszystkie poglądy, które prezentuję oficjalnie i publicznie i wszystkie te wartości, na bazie których funkcjonuję w okresie sprawowania tej funkcji wojewody i przez całe moje życie. Jeśli Państwo twierdzicie tak jak ja, że to jest świetny czas dla Lubelszczyzny, świetny rozwój Lubelszczyzny, rodzin na Lubelszczyźnie, infrastruktury na Lubelszczyźnie, to proszę Państwa o mój głos. Ogromnie się cieszę z przyjęcia zaproszenia tak wybitnych osób tutaj wokół mnie zgromadzonych, przedstawicieli świata nauki w osobie pana profesora Mieczysława Ryby. Zaproszenie przyjął również pan profesor Waldemar Paruch, z przyczyn od niego niezależnych nie mógł osobiście uczestniczyć w tym dzisiejszym briefingu. Cieszę się ogromnie z przyjęcia zaproszenia przez pana senatora Grzegorza Czeleja, mojego wielkiego przyjaciela, który jest kandydatem na senatora z okręgu podlubelskiego i to jest mój kandydat na senatora, na niego będę głosował i chcę, żebyście Państwo również przekazali dla niego poparcie wszystkim tym, którzy zamieszkują okręg podlubelski. Moim kandydatem na senatora jest również pan minister Krzysztof Michałkiewicz, który startuje tutaj z miasta Lublina, człowiek z ogromnym doświadczeniem politycznym, który nam będzie bardzo potrzebny w Senacie. Pan senator Gogacz z okręgu trzeciego, z kolejnego okręgu z województwa lubelskiego. Cieszę się, że są przedstawiciele świata rolnictwa. Pan Gustaw Jędrejek, członek zarządu Lubelskiej Izby Rolniczej w sprawach rolniczych. Współpracujemy na co dzień i wiele rzeczy udaje nam się pchać do przodu, można powiedzieć, wiele problemów rozwiązywać, wiele pomysłów i inicjatyw rzeczywiście wyzwalać w tym świecie rolnictwa. Cieszę się, że są przedstawiciele samorządów, jest pan starosta Radosław Brzuska, jest pan starosta Dariusz Szóstek, są radni miejscy, są radni z Sejmiku Województwa Lubelskiego, Ryszard Szczygieł. Cieszę się ogromnie, że jest ze mną również młodzież licznie zgromadzona. To są wszystko grupy społeczne, które chcą, żeby dobra zmiana była kontynuowana w Polsce i dobra zmiana była kontynuowana na Lubelszczyźnie, bo to jest dobry czas dla Polski i świetny czas dla Lubelszczyzny. Mamy świetnie obrany kierunek, chcemy iść w tym kierunku jeszcze szybciej i jeszcze efektywniej, a do tego jest potrzebne Państwa wsparcie w wyborach 13 października, o co Państwa serdecznie proszę.